Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dodaję filmik po 4 latach przerwy i tym razem będzie to już coś zupełnie, zupełnie innego. Kanał też zmieni nazwę, będzie po prostu nazwany moim imieniem i nazwiskiem. I teraz może pozwólcie, że wyjaśnię Wam, dlaczego i jak to wszystko się potoczyło. Powiem Wam tak. Po ostatnim filmiku, który dodałam te 4 lata temu, zaczęłam się zastanawiać, czy to, co nagrywam, to, co udostępniam, czy to mi się podoba i czy to jest to, co ja faktycznie chcę nagrywać. I doszłam do wniosku, że niestety nie i że nie cieszy mnie już to, co robię, nie cieszy mnie to nagrywanie, to montowanie, to publikowanie. Miałam kilka filmików gdzieś tam w zapasie i totalnie gdzieś tam nie miałam jakoś ochoty do tego siadać. Nie miałam też w ogóle pomysłów, co dalej nagrywać, co robić z tym kanałem. To po pierwsze, a po drugie też gdzieś tam nie ukrywam, że zakładałam ten kanał i wrzucałam te filmy z takim nastawieniem bardzo pod subskrypcje, pod wyświetlenia. Te liczby bardzo miały dla mnie takie duże znaczenie. I tak no, po pewnych przemyśleniach przez te 4 lata stwierdziłam, że no to było złe nastawienie jednak mimo wszystko i że powinnam nagrywać przede wszystkim to, co sama bardzo chcę, to, co mi się podoba i przede wszystkim nie patrzeć na te wszystkie jakieś tam wyświetlenia, bo tak naprawdę, no powiedzmy sobie szczerze, że nie ma to jakiegoś większego znaczenia, ile osób to ogląda. Wiadomo, gdzieś tam jakieś dalsze znaczenie ma, ale nie powinno to być właśnie tym takim głównym motywatorem do nagrywania i do publikowania treści, prawda? To jest taka pierwsza zmiana, którą chciałabym wprowadzić na tym kanale. Drugą zmianą jest to, że przede wszystkim nie będą te filmy na pewno ani regularne, ani jakieś bardzo częste. Z tego względu, że przez te 4 lata moje życie się bardzo mocno zmieniło, bardzo naprawdę, do tego stopnia, że tego czasu takiego prywatnego, gdzie właśnie mogę zająć się tym, co tak naprawdę chcę, jest bardzo, bardzo mało w moim życiu. Więc nie będę Wam obiecywać, że te filmy będą co tydzień, co dwa. Nie, będą wtedy, kiedy ja będę miała na to po prostu czas. I że tak powiem, jeżeli chcecie mój kanał śledzić, no to musicie to zaakceptować, bo innej opcji po prostu nie ma. Mam już oczywiście mnóstwo pomysłów na to, co będę nagrywać, ale też chętnie usłyszę w komentarzach od Was, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. I też oprócz tego, że będą nowe filmy, To odblokuję część filmów, które wstawiałam wcześniej na swój poprzedni kanał Tramwajowa Marta, ale nie będą to wszystkie filmy. Dlaczego? Dlatego, że odblokuję tylko te filmy, które chcę, żeby były na tym kanale, które nagrywałam faktycznie, bo chciałam, bo mi się podobały, ale te, których, że tak powiem, już nie chcę publikować, to one nie wrócą. One są dalej na YouTubie, tylko że są ustawione jako filmy prywatne, które tylko ja mogę obejrzeć, bądź ktoś, dla kogo wyślę link do tego filmu. Także część z tych filmów zostanie odblokowana i mam nadzieję, że to niektórych ucieszy, bo część osób zarzucała mi później, jak zamknęłam kanał, że po co usuwałaś filmy, mogłaś zostawić. No, taką podjęłam decyzję, żeby właśnie no, zablokować te filmy i one nie zostały usunięte, one po prostu zostały zablokowane. Także no takie właśnie założenie jest. I też trzecia zmiana, która nastąpi w moich filmach, które będę od teraz dodawać. Z racji tego, że nazywam swój kanał moim imieniem i nazwiskiem, będzie to tylko i wyłącznie kanał o mnie. Czyli co ja robię, dokąd jeżdżę i tak dalej. Nie będę tutaj pokazywać nikogo więcej poza mną, bo po prostu no, taką sobie podjęłam decyzję. No i zostawmy to, niech będzie tak po prostu, jak postanowiłam. Także mam nadzieję, że cieszycie się z mojego powrotu na YouTube. Mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać i że spodoba Wam się to, co chcę publikować. Na pewno nagram też taki filmik dłuższy, gdzie powiem, co się u mnie w moim życiu zmieniło. Ale teraz pokrótce mogę Wam powiedzieć, że no na pewno z tego, co widzicie w tle, też już nie mieszkam tam, gdzie wcześniej mieszkałam. Przez ten czas zmieniałam w ogóle sporo razy miejsce zamieszkania i właśnie planuję Wam też nagrać taki filmik na temat właśnie tematyki najmowania mieszkań, bo mieszkanie, w którym obecnie mieszkam, jest mieszkaniem wynajmowanym. I mam w tym najmie naprawdę, już powiem Wam, mnóstwo doświadczenia i chcę Wam właśnie nagrać taki film dla osób, które gdzieś tam chciałyby się wziąć za najem, to no, przyda Wam się taki film na pewno, bo naprawdę na wiele rzeczy trzeba zwracać wtedy uwagę. Także to jest jedna z takich dużych zmian w moim życiu. Drugą zmianą jest to, co pewnie już tutaj w tle gdzieś przemyka, jest to mój piesek. Także świnki już od dawna nie ma. Od prawie 3 lat już jestem właścicielem tego oto pieska. Jest to York, Misia, suczka.
Także to jest taki mój towarzysz tutaj w domu, więc na pewno w filmikach się będzie przewijać, jak będę coś tutaj nagrywać w domu, bo <laughs> no jednak ona jest taka, że w momencie, kiedy ja jestem sama w domu, to ona cały czas chce ze mną być, ona nie pójdzie do innego pokoju, ona będzie gdzieś tam się tutaj przy mnie zawsze kręcić, także ale myślę, że nie jest to jakiś duży problem. Jeżeli cofniecie się do moich filmików sprzed kilku lat, gdzie nagrywałam takie 10 faktów o mnie, to tam mówiłam, że jestem taką zdecydowaną kociarą, że ja wolę koty niż psy. To się też bardzo mocno zmieniło, ale coś o tych zmianach właśnie z pieskiem to opowiem o tym w tym innym filmiku, który dla Was nagram. I trzecią zmianą, o której tak pokrótce chcę wspomnieć, no to jest to właśnie temat pracy i tego, jak ona mi dużo czasu też tego wolnego zabiera. I aktualnie od prawie 3 lat pracuję jako konduktor w pociągu, także jest to bardzo ciekawa praca. Nie dla każdego, od razu zaznaczam, ale powiem Wam tak, kiedyś byłam taka mocno zafiksowana na pracę w tramwajach. To też się bardzo mocno zmieniło. Co prawda niewiele, bo jednak pociąg a tramwaj to jest pojazd na szynach, ale jednak mimo wszystko po tym, jak trochę przepracowałam na tej kolei, to już teraz nigdzie indziej, w żadnej innej branży, w żadnym innym miejscu się nie widzę. Ale o pracy też bym chciała nagrać troszeczkę inny film, ale bardziej taki pogadankowy, bo do pracy jednak nie chcę kamery zabierać, zresztą nawet raczej nie powinnam, stąd też będzie to taki właśnie filmik pogadankowy jak dziś. I na pewno wielu z Was jest bardzo ciekawych o właśnie tej pracy. Także jeżeli macie jakieś pytania, no to piszcie do mnie w komentarzu i ja postaram się w tym filmie wtedy na te wszystkie pytania odpowiedzieć. Na tyle, ile będę mogła. Także jeżeli w ogóle macie jakiekolwiek pytania do mnie i chcecie coś wiedzieć o tym powrocie moim na YouTube. Na pewno będzie dużo filmów takich podróżniczych, bo ja jednak jestem takim człowiekiem, któremu ciężko jest usiedzieć na miejscu w domu i w miarę na tyle, ile mi ten czas wolny pozwala, to będę raczej właśnie gdzieś tam sobie krążyć i po Polsce, i nie tylko. Duży trip się właśnie szykuje w styczniu, ale o tym coś więcej będzie później. Nie chcę teraz wszystkiego zdradzać, bo potem już by nie było ciekawie, bo byście wszystko wiedzieli, co się będzie pojawiało na tym kanale. Jeżeli też jesteście ciekawi na przykład mieszkania, jeżeli chcecie zobaczyć mieszkanie w całości i jeżeli chcecie, żebym je pokazała, no to też możecie śmiało pisać.
No i myślę, że tyle na dzisiaj, nie będę już przeciągać. Też właśnie mam takie bardzo mocne postanowienie, żeby te filmy, gdzie właśnie będę jakieś pogadanki robić, żeby one nie były za długie, bo jak tak przeglądałam te swoje stare filmy, to zauważyłam, że jestem straszną paplą, za długo gadam na niektóre rzeczy i później filmy się robią 20-30 minutowe, a ja bym chciała, żeby te wszystkie filmy mieściły się w granicach maksymalnie 15 minut. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Ale no, także będę już kończyć i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!